A więc zaczynamy ciekawy eksperyment. Mr. Metal Primer plus Fine Art. Tutaj taki zestawik. I tutaj mamy pasy do pomalowania. Tak jak widzicie, tutaj podkład jest w zbiorniku aerografu. I zaraz zobaczymy, czy to w ogóle da radę malować. No, coś poleciało. Będziemy mogli ocenić tutaj. O, musiałem inaczej kamerę złapać. W zasadzie, znaczy tutaj ja używam tego jako podkładu na razie. Tutaj dało radę, to podkład jest... O, tutaj widać jakiś rozprysk jest, także spoko. Zobaczymy później, jak będę malował jeszcze farbą.